Nie.
To musiało się kiedyś zdarzyć. Dzień dobry pani, dzień dobry panu, witam cię serdecznie. Ja nazywam się Darek, a to jest rower, którym na co dzień jeżdżę. Ten rower nazywa się Szczur V dwa. Zacznijmy od widelca. Jeżdżę na bardzo starym widelcu, jest to jeden z pierwszych Öhlinsów, wersja M jeden. Widelec ten przeszedł małą naprawę, to znaczy niedawno wymieniliśmy mu sterówkę, ma też skalibrowane ślizgi. Tłumik tutaj jest trochę przerobiony, ponieważ w tych M jeden był taki problem, że te tłumiki były zbyt przetłumione. To znaczy jak ważyłeś sto kilogramów, to mogłeś go dostroić pod siebie, ale jak ważyłeś tak jak ja siedemdziesiąt kilogramów, to problem był taki, że nawet na pełni odkręconym reboundzie widelec za wolno wracał, więc musieliśmy go przeshimować. Teraz nastawy tego widelca to jest R dziesięć, a było R trzydzieści, to jest ułożenie blaszek shimu w tłumiku tego widelca. Dlaczego jeżdżę na sprężynie? Takie rozwiązanie zasugerował mi Baribal. Powiedział, że to będzie naprawdę świetnie działać. Ze sprężyną jest taki problem stalową, którą tutaj widzicie, że sprężyna musi być idealnie dobrana do waszej wagi. I teraz Öhlins oczywiście ma tabelkę i według tej tabelki ja powinienem mieć taką grubą sprężynę, ale ta sprężyna dla mnie jest zdecydowanie za twarda, dlatego poszliśmy dwie twardości niżej i jeżdżę na takiej chyba najbardziej miękkiej sprężynie do tego widelca. Ale pozwólcie, że dzisiaj założę sprężynę, która jest za twarda. Dla mnie jest za twarda, ale będzie dobra dla gościa, który będzie w dzisiejszym odcinku występował, bo im szybszy zawodnik, tym prawdopodobnie potrzebuje twardszego zawieszenia. W tym rowerze fabrycznie był zamontowany damper typu patyk. Tak potocznie nazywam te dampery RockShoxa, takie najbardziej proste. Jest tutaj napisane Custom Tune. Dla Whyte'a teoretycznie pozmieniane nastawy. Chodzi to zadziwiająco dobrze w tej ramie, ale postanowiłem zamontować tutaj damper zdecydowanie lepszy. Mój ulubiony damper powietrzny Öhlinsa. Damper nazywa się Öhlins T T X dwa R. Czym się różni Öhlins T T X dwa R od jedynki? Dwójka ma po prostu większą puszkę, czyli ten damper jest teoretycznie bardziej liniowy, tak bardziej chodzi jak sprężyna, natomiast w przypadku tej ramy ja tym damperem klaskałem, zamykałem kompletnie, dołożyłem tam tokenów. Teraz w puszce tego dampera w środku mam token średni, natomiast tutaj jeszcze po obwodzie, podobnie jak w Foxach X dwa, można włożyć tak zwane paski. Mam dwa paski, teraz chodzi ten damper naprawdę fantastycznie, pompuję go w moim przypadku na sto osiemdziesiąt P S I pod moją masę. Wykorzystuję prawie cały skok. Zauważcie, że Whyte tutaj fabrycznie miał zastosowaną długość montażową dwieście dziesięć. Żeby ten damper mi się zmieścił w tą ramę, musieliśmy przespawać te mocowania, mocowania dampera, bo ten damper, który mi został po treku, ma długość montażową dwieście trzydzieści, ale ma też większą długość skoku.
Więc finalnie rower na tylnym kole też teraz ma więcej skoku, ma sto siedemdziesiąt milimetrów skoku. Natomiast żeby być w stanie zmieścić ten damper, musieliśmy uciąć oryginalnie położone tutaj te mocowania i przesunąć je o dziewiętnaście milimetrów do przodu. Czy to jest robota bezpieczna? No słuchajcie, jeżeli byście to dali do jakiegoś przypadkowego włodka, który coś tam spawa migomatem, to pewnie nie byłoby to bezpieczne. Natomiast ta modyfikacja była robiona u moim zdaniem jednego z najlepszych spawaczy ram, czyli u pana Janka Karpiela, który setki ramy pospawał i gwarantuje mi, że to połączenie wytrzyma.
No.
Konstrukcja tego roweru jest dosyć prosta. Mamy tutaj tylne zawieszenie, klasyczny czterozawias. Mamy tutaj bardzo solidny rocker, dosyć duże łożyska. Fabrycznie ten rower z tyłu ma napisane sto sześćdziesiąt, ale tak naprawdę tyle skoku nie miał. Tutaj było jakieś sto pięćdziesiąt pięć milimetrów skoku. Teraz po zmianie tego dampera mamy z tyłu sto siedemdziesiąt, z przodu widelec to sto sześćdziesiąt pięć milimetrów na sprężynie. L, L-ka jest dla mnie trochę za duża, musiałem ją lekko zmodyfikować. Bardzo mi zależało na tym, żeby zmieścić tutaj sztycę dwusetkę, ale żeby to zrobić, musiałem tutaj przyciąć jakieś dwa centymetry rurę podsiodłową, żeby przy maksymalnym wpuszczeniu siodełko było na takiej wysokości jak trzeba. I mimo że rama jest dla mnie za duża, to po tych małych modyfikacjach, e, jeździ mi się na niej po prostu wspaniale. Fabrycznie w tym rowerze miałem zamontowanego zwykłego C X-a jeszcze drugiej generacji, tutaj z dużym furionem. Zdobyliśmy taki silnik Race, jest to silnik Bosch Race. Oczywiście konkurencja nie śpi, więc będą pojawiały się ciągle nowe konstrukcje, natomiast na chwilę obecną najlepszy. Kropka. Ale oczywiście ebike to nie tylko silnik, ebike to też bateria. Fabrycznie w tym rowerze była bateria sześćset dwadzieścia pięć watogodzin. Jest to bateria, która waży trzy przecinek siedem kilograma. Ja do tego silnika Race zastosowałem najnowszą baterię Boscha, moją ulubioną, nazywa się Compact Tube czterysta. I tą baterię mam umieszczoną w tym rowerze super nisko. Ona jest tak nisko, zobaczcie jak mam nisko środek ciężkości, bo silnik jest zrotowany i ta bateria leży niemalże na podłodze. Niebawem tutaj jeszcze dospawamy elementy, żeby położyć ją jeszcze niżej. Ale z tą baterią zrodziły się pewne problemy, ponieważ miejcie na uwadze, że ta bateria została zaprojektowana, żeby współpracować z tym dwukilogramowym silnikiem S X. I ta bateria jest na najnowszych ogniwach dwadzieścia jeden siedemset. Tych ogniw tutaj w środku jest mało. W związku z tym, jeżeli jeżdżę na moim silniku Race na bardzo trybach mocnych wspomagania, to wtedy przez tą baterię przepływają olbrzymie prądy. Prądy tak duże, do których ta bateria nie była zaprojektowana. W związku z tym na dużym obciążeniu ta bateria się przegrzewa. Jeśli ona się przegrzewa, to wydaje informację do silnika: hej, weźże trochę wyluzuj, bo nie daje rady. W tym rowerze bateria W środku jest zabudowana, dlatego musiałem zamontować wentylator. Firma Vision Velo mi pomogła, a dokładnie Sławek zaprojektował takie specjalne tutaj kominy. W środku jest zamontowany wentylator, na dole są otwory, więc powietrze zabieramy tutaj z okolic silnika poprzez baterię i jest to ciepłe powietrze wydmuchiwane tutaj. Oczywiście na zjazdy tego nie używam, używam te wentylatory tylko wtedy, jeżeli podjeżdżam ostro pod górę i używam mocnego trybu, bo na turze to w ogóle nie ma tematu ani na eko. Więc ja ten wentylator podłączyłem pod przycisk świateł. Jeżeli przytrzymuję przycisk od świateł, to włącza mi się wentylator, przytrzymując znowu wentylator wyłączam, bezprzewodowo steruję moim wentylatorem. Dlaczego mamy tutaj takie wydechy jak w jakimś dragsterze? Słuchajcie, oczywiście to było zaprojektowane w ten sposób z premedytacją. Zrobiłem na Instagramie taką rolkę, założenie tej rolki było takie, żeby osiągnąć milion wyświetleń, więc musieliśmy zrobić coś szokującego. Oczywiście nie musi być to w tym stylu, sam wentylator z kratką by wystarczył, ale wygląda spektakularnie i te wydechy w ogóle nie przeszkadzają w jeździe. Żeby zamontować ten damper, żeby zamontować ten wentylator, system kontroler tutaj w ramie, musiałem tą ramę niestety pociąć, powiercić. Czy takie wiercenie osłabia waszą ramę? Osłabia, natomiast nie osłabia na tyle, żeby ta rama mogła się połamać. Ja jeżdżę na rowerze bardzo delikatnie, ale postanowiłem, że zaproszę mojego kolegę Bartka Nęckę, który jest świetnym zawodnikiem, moim zdaniem jednym z najszybszych w naszym kraju. Jest też instruktorem, ale słynie też z tego, że robi spektakularne loty i pięknie jeździ w zakrętach. Także proszę bardzo, Bartek ten rower dla nas przetestuje w terenie. O, idealnie. No. Bartku, jak ten rower?
No fajnie generalnie, skocznie i dobrze.
A sprawdźmy spawy, czy się nie połamał. Nie połamał się, a mówili, że się połamie. Z tego co kojarzę, to ty też eksperymentujesz ze spawaniem, tak? Twój trek jest pospawany?
Jak najbardziej.
Dlaczego?
Miał awarię pewną.
A w którym miejscu?
<laughs>
Okolice suportu, jak to slashu?
Tak jest, okolice suportu. Pękł mi też ostatnio link, no ale linku niestety się pospawać nie da, bo jest z magnezu, ale Jakby jeździłem cały sezon na też spawanym rowerze, widać, że porządnie.
Porządne.
Porządna robota.
Ja Ci bardzo dziękuję za przetestowanie mojego roweru.
<laughs> Dziękuję również za użyczenie.
Czy moja maszyna jest bezpieczna? Mogę skakać z krawężników?
Z krawężników tak. <laughs>
Korby w tym rowerze to super lekki model marki Effertin. Są to korby karbonowe. Mam je w tym rowerze, miałem je też w rowerze moim poprzednim. Są to korby, które mój znajomy Dominik Koza Kozioł w swoim treku używał przez trzy lata i nie miał z nimi żadnych problemów. Dużo korb aluminiowych Effertina się bardzo gnie, wypadają z nich gwinty, o czym przekonał się Paweł z Endurofiny. Natomiast te karbonowe korby z Effertina mają bardzo dobre opinie, mam je mega wyobijane, natomiast są super lekkie i pasują do wszystkich silników Boscha, bo Bosch trzyma się jednego standardu, więc będę mógł te korby też wykorzystywać w przyszłości. Te pedały, które tutaj widzicie, są to pedały marki Specialized, nazywają się Boomslang, mam je chyba już piąty rok. Moim zdaniem są to najlepsze pedały na świecie. Dlaczego? Ponieważ mają bardzo nietypową budowę, to znaczy tutaj mają wielkie łożysko maszynowe, ale w środku mają tutaj podparcie ośki łożysko igiełkowe metalowo-metalowe. Wszystkie pedały to jeździłem na nich no rok, może półtora i łapały luzy. Natomiast te pedały są niezniszczalne pod jednym warunkiem, że jeżeli macie je nowe, musicie je rozebrać, napakować tam opór smaru i skręcić z powrotem i będą żyły wiecznie. Kierownicę używam od lat tą samą, jest to kierownica e, marki... Boże, jak to się nazywa? Bontrager, tak, Bontrager, czyli marka trekowska. Jest to kierownica zintegrowana z mostkiem. Mostek tak jakby imituje, że to jest trzydziestka piątka, więc dosyć krótko. Trek się chwalił tym, że ta kierownica jest mega lekka i waży jakieś dwieście trzydzieści gramów łącznie z mostkiem, więc super lekko. Podobają mi się gięcia tej kierownicy. Dla mnie ta kierownica jest naprawdę ekstra, natomiast jak czytałem o niej opinię, to dużo profesjonalnych testerów narzekało, że ta kierownica po prostu w ogóle nie pracuje, że jest twarda jak kowadło, że jest za sztywna do roweru enduro. Natomiast ja mam pluszowo ustawiony widelec i mnie ta kierownica po rękach nie bije, jeździ mi się na niej doskonale. Hamulce w moim rowerze wyścigowym są raczej przeciętne, bo moi szybsi koledzy zawsze mówią mi: hamulce daj spokój, używaj jak najmniej, więc nie ma tutaj przesady. Fabrycznie były hamulce tutaj Gaj, więc ten hamulec był tu zamontowany, go w ogóle nie ruszałem. Natomiast do tego zacisku założyłem klamkę Code R S C, a z przodu założyłem kompletny hamulec Code R S C. Z przodu i z tyłu mam tarczę dwusetkę. Tarczę używam raczej przypadkowe. W sezonie startowym już założę jakieś porządne tarcze Magury. Natomiast tak w okresie treningowym to używam cokolwiek i dojeżdżam te tarcze Po prostu do końca, do tam do grubości jeden cztery, jeden pięć milimetrów. Z przodu mam jakiegoś Ice-Techa Shimanowskiego, z tyłu w ogóle S L X tania tarcza, ale daje radę, staram się hamować jak najmniej. Ten rower wychodził na kołach dwa siedem i pół z tyłu i dwa siedem i pół z przodu. Założyłem z przodu koło dwadzieścia dziewięć cali, było to możliwe. Stary widelec M jeden z Ohlinsa ma taki bardzo jeden ciekawy parametr, dosyć nietypowy, to znaczy odległość crown to axle, czyli ta odległość jest w tym widelcu bardzo mała. Nie wchodzi mi tutaj błotnik z Vision Velo, natomiast rower stoi dosyć nisko, mimo że ma sto sześćdziesiąt skoku, więc śmiało można tutaj było wpakować koło dwadzieścia dziewięć cali. Tu jest koło systemowe Bontragera, ta obręcz nowego typu, która ma bardzo grube ścianki i od pewnego czasu, mimo że tutaj mamy naklejki Flatout, to tak naprawdę nie stosuję z przodu wkładki zupełnie. Z przodu stosuję po prostu oponę typu D H Casing, która jest bardzo mocna i się nie niszczy. Czy te obręcze są niezniszczalne? Nie. Są zniszczalne. Ja taką obręcz jedną już połamałem. Mój kolega Robert Pawłowski połamał drugą i kolega Sebastian Jasiówka połamali tą obręcz trzecią. Natomiast oni i ja łamaliśmy te obręcze z tyłu, z przodu oczywiście koło jest mniej obciążone, więc ja, e, nawet na zawody biorę to ryzyko na siebie i jeżdżę z przodu na karbonie bez wkładki. Tylne koło jest tutaj fabryczne, W T B, takie jakie przyszło z tym rowerem. Trochę pancerne, trochę ciężkie, ale tym się za bardzo nie przejmuję. Mam tutaj teraz taką raczej dziadowską oponę z odzysku. Jest to Maxxis D H R dwa i w ogóle w oplocie Exo, ale z wkładką naprawdę nic się nie dzieje. Natomiast w sezonie startowym mam plan zakładać tutaj do tyłu oponę D D, czyli Double Downa trzy C, takiego Max Gripa dwadzieścia siedem i pół na dwa cztery, bo tu jest balon dwa osiem, będę zakładał dwa cztery. Ta opona jest cięższa, ale będę wkładał do tej opony lekką wkładkę z Flatouta. Flatout ma dwa typy, takie bardzo delikatną wkładkę i tą mocniejszą, więc będę wkładał tą mocniejszą w połączeniu z mocną oponą i myślę, że nie będę uszkadzał ani obręczy, ani łapał kapci. Do tego roweru mam trzy lekkie baterie te czterysetki, więc jak trenuję, no to jeżdżę takie szybkie lapsy na mocnym wspomaganiu. Często zjeżdżam do samochodu, dlatego taki mały bidon z Fidlocka jest dla mnie w zupełności wystarczający. Napęd. Na napędzie jeżdżę tym samym już od lat. To znaczy z tyłu stosuję kasetę starą, shimanowską, prostą Deorkę za sto złotych. Jest to kaseta jedenaście trzydzieści sześć, czyli bardzo mały zakres ma. Dlaczego tak mały zakres? Ponieważ jeżdżę na bardzo mocnym silniku i nie brakuje mi przełożenia, po prostu muszę trzymać odpowiednią kadencję, a jeżeli kadencję mam za słabą, to po prostu zwiększam wspomaganie. Jeżeli macie elektryka z dużym silnikiem i nie robicie dużych tripów na eko, to dziesiątka kaseta jest w zupełności wystarczająca. Przerzutka Saint u mnie z tyłu pracuje. Moim zdaniem jest to najlepsza przerzutka, jaka została kiedykolwiek zaprojektowana, ponieważ jest turbopancerna, jest lekka, jest na łożyskach, jedno i drugie kółeczko i zobaczcie, jaki mam olbrzymi prześwit. Porównajcie sobie ze swoją dwunastką. Jak dużo ma miejsca między ziemią a wózkiem, więc ja tego wózka w zasadzie nie niszczę, nie urywam tych przerzutek, ponieważ ta przerzutka jest oddalona od przeszkód, jest bardzo precyzyjna. Z racji swojej właśnie prostej budowy, krótkiego wózka i tylko dziesięciu biegów chodzi wspaniale. Mamy znajomych, którzy jeżdżą teraz na najnowszym napędzie od Srama, tym T-Type'ie za X S-em i tam dosłownie pukniecie lekko w wózek, zegniecie wózek i przerzutka chodzi fatalnie, natomiast tutaj przerzutkę mam połączoną z manetką też Saint zjazdową, która pozwala o dwa kliki w dół zmieniać biegi. Tu jest na maksa wytarta. Ta manetka oznacza to, że naprawdę od dawna na tej manetce jeżdżę i ten napęd jest po prostu optymalny. Dodam jeszcze, że stosuję zębatki z przodu stalowe. Wiadomo, są jakieś lżejsze odpowiedniki aluminiowe, ale stosuję zębatkę tanią, stalową w połączeniu z tanim dziesięciobiegowym łańcuchem. Czy ten rower po moich modyfikacjach ma ciągle jakieś wady? Oczywiście, że ma wady. Przede wszystkim największą wadą tego roweru jest jego masa. Niestety te wszystkie rowery Whyte na aluminiowych ramach są piekielnie ciężkie. Whyte tutaj stosuje strasznie grube te elementy. Jest tutaj olbrzymia klatka wokół silnika. Tutaj ta rura ma chyba cztery czy pięć milimetrów grubości, więc ogólnie masakra. Natomiast jest bardzo mocna, więc mimo że ją tutaj powierciłem, to nie powinno się tutaj z tą ramą absolutnie nic dziać. Waga tego roweru, takiego gotowego do startu, bez bidonu, bez wody, to jest dwadzieścia trzy przecinek dziewięć kilograma. Czy to dużo? Tak, to jest dużo za dużo, natomiast no nie bardzo mam pomysł, żeby tutaj coś jeszcze odchudzić. Mógłbym karbonową obręcz z tyłu zamontować, ale trochę bez sensu, jakieś może lżejsze plastikowe albo karbonowe siodełko, nie będę tego robił. Drugą wadą tego roweru jest kąt podsiodłówki. Niestety ta podsiodłówka jest taka starego typu, leży głęboko do tyłu. Można by było tutaj pociąć ramę, huknąć młotkiem, trochę tą podsiodłówkę wyprostować, ale nie będę tego robił, żeby nie stracić gwarancji na ramę. Natomiast co zrobiłem? Bardzo mocno przesunąłem siodło do przodu, więc tak oszukałem trochę ten kąt podsiodłowy i teraz to siodło mam bliżej. Przejdźmy do zalet tego roweru. Zaletą tego roweru jest to, że na pewno się wyróżnia w tłumie, bo niewiele widać na ścieżkach rowerów, które są pocięte szlifierką i przespawane, tak bardzo poprzerabiane, ale to jest pikuś. Ale najważniejszą zaletą tego roweru jest to, jak ten rower prowadzi się.
Ten rower według mnie prowadzi się fenomenalnie. Jeżeli nie wierzycie, to zaczepcie mnie kiedyś na ścieżkach, chętnie się zamienię, możecie się tym rowerem przejechać. Długo zastanawiałem się, dlaczego rower ten tak dobrze jeździ, dlaczego tak dobrze skręca w zakręty, dlaczego tak się łatwo kładzie i dlaczego tak łatwo staje z tego zakrętu. Kminiliśmy z chłopakami i doszliśmy do wniosku, że sekretem tego roweru jest po prostu absurdalnie nisko położony środek ciężkości. Tak w spoczynkowej wersji tutaj suport mam na trzysta czterdzieści pięć milimetrów. Natomiast zobaczcie, silnik tu jest zrotowany, dużo ciężkich rzeczy jest na dole i dodatkowo jeszcze ta bateria tutaj leży niemalże na glebie, dlatego mogę śmiało powiedzieć Wam bez ściemniania, że to jest najlepszy rower, na jakim kiedykolwiek jeździłem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego roweru, to śmiało pytajcie w komentarzach. Staram się na każdy komentarz Wasz odpowiedzieć. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy, więc oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego, miłych, wesołych, rodzinnych świąt, mokrego śmigusa dyngusa. trzydziestego marca, czyli już w Wielką Sobotę, jeleniowskie ścieżki otwierają swoje ścieżki. Ja planuję tam przyjechać ze szwagrem, będziemy tam w sobotę, więc do zobaczenia. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału, do dania lajka, do skomentowania materiału i widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku, w kolejny piątek. Pokażę Wam, o co chodzi z kalibracją widelca. Yo!